Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną żeglarską przygodę, bo dziś zabieram Was z deszczowej Polski prosto do słonecznej Chorwacji. Wylądowaliśmy w Zadarze 5 sierpnia i ruszyliśmy prosto do Sukoszanu, gdzie znajduje się największa marina w Chorwacji. Robi naprawdę ogromne wrażenie, bo jest po prostu gigantyczna. Przejście wzdłuż zajmuje dobre kilkadziesiąt minut, a łodzi chyba nie da się policzyć. Odebraliśmy naszą łódź, Julię, sprawdziliśmy, czy wszystko jest na swoim miejscu i następnego ranka wypłynęliśmy w morze. Pierwszy raz żeglowaliśmy po otwartych wodach. Na szczęście był z nami doświadczony żeglarz, nasz kapitan, tata Marcina Tomek. Nie zabrakło też jego cudownej mamy, Marzeny i siostry Zuzi. I tak oto w piątkę pływaliśmy przez tydzień, codziennie budząc się i zasypiając kołysani falami Adriatyku. Podziwialiśmy widoki, mijając śliczne małe kościółki i kapliczki z jasnej cegły, miasteczka, a czasem pojedyncze domki pokryte czerwoną dachówką. Łapaliśmy promienie gorącego słońca i kąpaliśmy się w cudownie przejrzystej, chłodnej wodzie.
Powiem wam, że w sumie mogłoby tak być właśnie taki wiatr jak teraz jest.
No pogoda ma być ładna.
Bardzo łagodny. Nie, no ale to w ogóle byśmy nie pływali. No jak teraz cztery węzły.
Pierwszego wieczora dopłynęliśmy na wyspę Paszman, zacumowaliśmy na boi i próbowaliśmy spokojnie przespać pierwszą noc poza mariną.
Coś się wajczy.
Tam właśnie zdaliśmy sobie sprawę, jak bardzo niebezpieczne potrafi być rozjuszone morze. W nocy nagle zerwała się straszna burza. My na szczęście byliśmy bezpieczni, ale z duszą na ramieniu wsłuchiwaliśmy się w komunikaty radiowe i nawoływania o pomoc. Na szczęście burza szybko się skończyła i choć rano nie było po niej śladu, znowu zaczęła nas gonić. Uciekaliśmy od niej najdalej jak się dało, wpatrując się w błyskawice i nasłuchując grzmotów, sprawdzając co parę minut prognozy. Było blisko, ale udało nam się od niej uciec i tym samym wylądowaliśmy w Parku Narodowym Kornati. Kornati, nazywane często Księżycowym Parkiem, to największy park narodowy w Chorwacji. Składa się z 89 górzystych wysepek i raf, stanowiących 2/3 archipelagu. Słynie ze stromych klifów i krystalicznie czystej wody. Najbardziej imponujące skały sięgają 80 metrów. Nie istnieją tam naturalne ujęcia wody, a nieliczni, raczej sezonowi mieszkańcy korzystają jedynie ze zbiorników z deszczówką.
Nazwa parku pochodzi od łacińskiego słowa korona, albo też od największej wyspy, Kornat, gdzie znajduje się najwyższy szczyt, Metlina oraz 34-metrowa jaskinia Stiniva. Kornati to istny labirynt wysp i wysepek, a także licznych zatoczek z turkusową, nieprawdopodobnie przejrzystą wodą. Dlatego też często uznawany jest za raj dla żeglarzy i nurków. Park słynie z bogatego życia podwodnego, które obejmuje 850 gatunków zwierząt, 353 rodzaje alg i 3 rodzaje podwodnych kwiatów. Szczęściarze mogą spotkać żółwia morskiego, homara, langustę czy nawet rekina. Archipelag jest także ważnym siedliskiem ptaków morskich, takich jak rybitwy, mewy czy kormorany, które wykorzystują wyspy jako miejsce lęgowe. Nam niestety nie udało się zaobserwować pod wodą nic poza ogórkami morskimi i mniejszymi rybkami, ale i tak było fajnie. Ze względu na dość surowe warunki i ograniczone ilości gleby, roślinność w parku Kornati przybiera formy niskich, karłowatych krzewinek. Znajdziemy tam m.in. rozmaryn, szałwie czy traganek, różne rodzaje roślin psiankowatych i dużo jeżyn. W niektórych miejscach występują także sukulenty. Tam, gdzie gleba jest nieco żyźniejsza, można natknąć się na oliwki, niskie dęby lub pinie. Istnieją dowody na to, że obszar Kornati był zamieszkały już w czasach prehistorycznych. Na niektórych wyspach można znaleźć ślady dawnych osad, starożytne ruiny i inne obiekty archeologiczne. Na innych zaś stoją tajemnicze kamienne kręgi. Park ten ma także niebagatelne znaczenie kulturowe dla lokalnej społeczności, bowiem odzwierciedla i kultywuje tradycje rybackie. W okolicy stosunkowo trudno natknąć się na ślady cywilizacji, więc zachody słońca i noce są wyjątkowo piękne. Nie wiem, czy jest lepsze uczucie niż zachwyt nad rozgwieżdżonym nocnym niebem.
Kolejnego dnia przemierzaliśmy dalej Kornati, podziwialiśmy wyspy, ale przede wszystkim wypłynęliśmy nieco dalej na Morze Murterskie, które jest największą przestrzenią wodną pomiędzy Szybenickim a Zadarskim archipelagiem. Po raz pierwszy w życiu, co prawda tylko z jednej strony, ale jednak nie widziałam lądu. To trochę przerażające, szczególnie kiedy zdasz już sobie sprawę z potęgi morza. Z drugiej strony zaś pojawia się uczucie wolności i braku ograniczeń, kiedy widzisz przed sobą tak ogromną, otwartą przestrzeń i wiesz, że jesteś zdany tylko na łaskę Posejdona.
Naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się stróżnikami. Wygra ten, kto utrzyma szyk. Udział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg.
Żeglarstwo to sport, który pojawił się dość przypadkowo w moim życiu, ale nigdy tego nie żałowałam. Zakochałam się w nim od samego początku i mam niesamowite szczęście, że znalazłam nie tylko przyjaciół, którzy kochają żagle, ale także rodzinę. Tata Marcina szybko podłapał bakcyla i w ciągu kilku lat udało mu się zdobyć uprawnienia, przepłynąć Atlantyk i zdobyć niesamowitą wiedzę i doświadczenie, którym chętnie się z nami dzielił. Szczerze mówiąc, trochę bym się bała pływać po morzu bez niego i ogromnie się cieszę, że mogłam czerpać z jego wiedzy i umiejętności.
Ale spójrzmy prawdzie w oczy, żeglowanie po Chorwacji nie byłoby aż tak przyjemne, gdyby nie ich jedzenie. Ja mięsa nie jem, ale ryby i owoce morza jak najbardziej. Kiedy zatrzymaliśmy się na wyspie Żut, udaliśmy się do ślicznej restauracji Festa, gdzie urządziliśmy sobie prawdziwą seafoodową ucztę. Nie mogło się też obyć bez orzeźwiających skoków do wody, na które mogliśmy sobie pozwolić, kiedy nie wiało za mocno.
No dawaj, no Jezu, no nie, no nie. No już, idź. Już.
Dlaczego mnie popychasz?
Spokojnie, spokojnie. Sio. Skacz.
Nie.
No skacz, dobrze ci będzie, ale zobaczysz, że ci będzie przyjemnie. Nawet nie wiesz, jak bardzo przyjemnie. O, tam jest tak przyjemnie, o.
Dupa jeża, dupa jeża.
Chłodniutko.
Kolejnego dnia przypłynęliśmy na długi otok, gdzie wyskoczyliśmy na ląd. Udałam się z dziewczynami na spacer, podczas którego udało nam się zaobserwować m.in. skorpenę brązową w akwarium, ale spotkałyśmy też owce i miałyśmy okazję przyjrzeć się wyspiarskim zwyczajom urodzinowym. Z rana udałam się na brzeg jeszcze z chłopakami, żeby na lokalnym stoisku rybnym kupić nieco dobroci. Zaopatrzeni w ogromną doradę i trochę kalmarów, ruszyliśmy dalej na północ, a po drodze widzieliśmy jugosłowiańskie podziemne schroniska dla łodzi, które można zwiedzać ze sprzętem nurkowym bądź z mniejszej łodzi. Tym niemniej fajnie wyglądają nawet z daleka. Zatrzymaliśmy się na wyspie Zverinac na małe zakupy. Urocze, ale maleńkie miasteczko, więc dość szybko odpłynęliśmy. I w ten sposób dotarliśmy na nasze ostatnie miejsce noclegowe. Zapowiadała się spokojna noc i była to zresztą jedyna noc, podczas której staliśmy tylko na kotwicy. Przez cały tydzień zarzucaliśmy wędkę i ustawialiśmy pułapki na noc z nadzieją na złapanie kraba.
Stety, niestety krab nie był nam dany, za to udało nam się złowić węgorza, którego usmażyliśmy, i ośmiornicę, która zjadła naszego kraba i tuż po tym zdjęciu uciekła. Wspaniale nam się snorkowało przez całe popołudnie, choć niestety utopiłam tam bransoletkę. Uczciwego znalazcę <laughs> poproszę o zwrot. Po dopłynięciu z powrotem do mariny w Sukoszanie wypiliśmy za cudowne ocalenie, posprzątaliśmy łódź i nasza przygoda dobiegła końca. To były naprawdę niezapomniane wakacje, za które z całego serca dziękujemy rodzicom. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj, zostaw lajka i komentarz, a ja już niedługo wracam z kolejnym. Mapę z mojej podróży możesz znaleźć jak zwykle w opisie filmu, a ja zapraszam Cię też na mojego Instagrama po więcej inspiracji podróżniczych.